Dzień dobry. Czy Real Madryt ma problem z Rodrygo? Nie, nie ma problemu z Rodrygo, ponieważ zawsze warto posiadać takiego zawodnika w kadrze. To zawsze może być kapitalna opcja, jeśli chodzi o podstawowy skład, albo przynajmniej wejście z ławki. Ale czy Real Madryt może mieć kłopot z Rodrygo za kilka albo kilkanaście miesięcy? To pytanie wydaje się być jak najbardziej zasadne, biorąc pod uwagę różne wypowiedzi czy sygnały wysyłane właśnie przez tego zawodnika. Nie ma co ukrywać, że ostatnio wokół Rodrygo zrobiło się głośno, przede wszystkim ze względu na listę nominowanych do Złotej Piłki. Mianowicie ofensywny piłkarz Realu Madryt, czy to skrzydłowy, czy napastnik, nie znalazł się na tej liście 30 najlepszych nazwisk właśnie za ten poprzedni sezon, w którym Rodrygo rozegrał 51 spotkań, strzelił 17 goli, zaliczył 9 asyst, no ale przede wszystkim święcił triumfy z Realem Madryt, co oczywiście jest tutaj najistotniejsze. Był też ważny w istotnych meczach, strzelając chociażby gole w dwóch spotkaniach z Manchesterem City w Lidze Mistrzów. No i jeśli chodzi o Real Madryt, wielu innych piłkarzy zostało oczywiście dostrzeżonych na tej liście, to znaczy Bellingham, Valverde, Kroos, Vinicius, Carvajal, Mbappé, no to wiadomo, że za te poprzednie miesiące, czy Antonio Rüdiger. Neymar napisał na swoim Instagramie, że Rodrygo to jest minimum top 5. To jest oczywiście spora przesada, natomiast jak najbardziej Rodrygo ma argumenty, żeby na tej liście się znaleźć, więc w sumie trudno się dziwić, że po tym jak ta lista została ogłoszona, to sam piłkarz Realu Madryt wyeksponował taki kolaż na swoim Instagramie, kolaż, który podsumowuje jego wielkie, fajne momenty w Realu Madryt, trofea i tak dalej, i tak dalej. Generalnie do tej pory Rodrygo kojarzył się z takim zawodnikiem, który lubi sobie działać po cichutku, który rzadko pokazuje jakiś charakterek, który nie ma takiego, wiecie, stereotypowego latynoskiego temperamentu, ale nie ma co ukrywać, że pewne kwestie Rodrygo zaczynają powoli uwierać i mam takie wrażenie, że u tego zawodnika po prostu przelało się po ogłoszeniu tej listy nominowanych do Złotej Piłki, bo słuchajcie, piłkarze mogą sobie opowiadać w wywiadach różne bajki o tym, że liczy się drużyna, liczy się kolektyw, tak naprawdę nieistotne są indywidualne trofea i tak dalej, a wydaje mi się, że bardzo wielu tych zawodników, choć o tym nie mówią wprost, ma do tego takie podejście jak Cristiano Ronaldo, to znaczy im zależy na tym, żeby zostać dostrzeżonym. I jeśli taki Rodrygo zauważa u siebie po prostu predyspozycję, żeby być gwiazdą Realu Madryt i reprezentacji Brazylii, reprezentacja Brazylii to jest w ogóle temat na osobną opowieść, i widzi, że nikt nie umieszcza go w gronie 30 nominowanych piłkarzy, a prawda jest taka, że z Realu Madryt naprawdę bardzo wielu piłkarzy te nominacje powinno dostać, no to Rodrygo zaczyna wysyłać właśnie takie sygnały, że jest niezadowolony i teoretycznie można byłoby machnąć na to ręką. Można byłoby wysłać na konferencję Carlo Ancelottiego, żeby to skomentował i po prostu zbagatelizował ten temat, rozmasował ten temat, tak jak Carletto potrafi robić to znakomicie, że jeśli pojawiają się jakieś newralgiczne tematy wokół Realu Madryt, Wysyła się na konferencję Carlo Ancelottiego, on każdy taki temat potrafi rozładować. Z tym, że w przypadku Rodrygo, jeśli prześledzimy sobie wszystkie wypowiedzi tego zawodnika z ostatnich kilku miesięcy, to jednak nie ma co ukrywać, że pewne sygnały są ewidentne i da się odczuć pewną frustrację. Czy to jest efekt strategii Rodrygo, jego ojca, wszystkich jego doradców, czy to jest może efekt po prostu tego, że ten chłopak siada do spotkania na przykład z jakąś brazylijską dziennikarką i mówi, co mu ślina na język przyniesie? Nie wiem, ale myślę, że jedno i drugie, to znaczy ewidentnie Rodrygo od jakiegoś czasu chce wysyłać takie sygnały i chce pokazać, że ma ambicje, by być znacznie istotniejszym piłkarzem w Realu Madryt niż był do tej pory. I na przykład możemy sobie prześledzić kilka wypowiedzi Rodrygo z ostatnich miesięcy, na przykład z wywiadu z Sandrą Diaz, tłumaczenie z realmadryt.pl. Chce ciebie cała Europa, ale czy ty chcesz Realu Madryt na zawsze? Tak, cóż, ja chcę Realu Madryt na zawsze. Wiemy, że wszystko może się zdarzyć. Cóż, nie ma za wiele do mówienia. Wszystko może się zdarzyć, ale ja zawsze chcę być tutaj. Mam tu kontrakt, ale cóż, lata, w których już tu byłem, były dla mnie przyjemnością. Cóż, zobaczymy. Nie wiem, czy coś się wydarzy, czy nie, ale ja zawsze chcę być tutaj. Chcę być tutaj, ale ten sygnał, że wszystko może się zdarzyć, został wysłany kilka razy, nawet w puencie, można powiedzieć, tego wywiadu. Zobaczymy, będziemy rozmawiać i iść dalej. Jak powiedziałem, ja zawsze chcę być w tym klubie, ale zobaczymy, zobaczymy. Podobnie w wywiadzie dla Revista Placar. Jasne, że chcę tu zostać na wiele lat. Chcę tu być, dopóki będę czuć, że pomagam i jestem ważny dla drużyny, a w momencie, w którym zobaczę, że nie jestem ważny, może to będzie czas na poszukanie innego miejsca. Myślę, że teraz tak się nie dzieje, ani o tym nie myślę. Zawsze marzyłem o grze tutaj, zawsze to był mój ulubiony klub. Dopóki będę ważny, chcę dalej tutaj grać. Czyli z jednej strony mamy sygnały, że dopóki będzie ważny, chcę tutaj grać, później, że wszystko może się wydarzyć, czy wcześniej i tak dalej. Po drodze jeszcze jakieś sygnały wcześniejsze przy okazji zainteresowania ze strony Manchesteru City, że dla niego Manchester City to jest najlepsza drużyna na świecie, która gra najlepszy futbol. I za każdym niemal razem to kończy się w taki sposób, że robi się afera po takiej wypowiedzi Rodrygo, że pojawiają się pewne niedomówienia, pojawiają się dyskusje, pojawiają się interpretacje, a później idzie dementi ze strony samego piłkarza na zasadzie nie, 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 to ja wcale tak nie twierdzę, jestem szczęśliwy w Realu Madryt, chcę tu zostać najdłużej jak tylko się da, po czym znowu coś się dzieje w kontekście Rodrygo i na przykład wiadomość na kanale nadawczym na WhatsAppie, ta sugestia. W ostatnim tygodniu mówiono o trio Bellingham, Mbappé i Vini, ale muszą dodać R jak Rodrygo do tego skrótu. Mamy atakujący kwartet i resztę drużyny. Każdy ma swoje znaczenie w meczach i pokaże swoją wartość w wielu rozgrywkach, w których bierzemy udział. Potem Carlo Ancelotti, pytany o tę sytuację, przyznał, że pytał także o to Rodrygo, czy taka wiadomość się pojawiła i zdaniem Carletto to miał być fake, no i oczywiście Rodrygo pozostanie importantissimo, czyli pozostanie niezwykle ważną postacią. Natomiast słuchajcie, nie oszukujmy się, futbol na tym poziomie to jest wysyłanie sygnałów, to jest gra, to jest strategia, to jest czasami wysłanie takiego sygnału między wierszami, wysłanie sygnału do rynku, że ja jestem zadowolony, mogę spędzić całą karierę w Realu Madryt, chcę tutaj strzelać gole, ale w razie czego Jeśli poczuję, że odgrywam mniejszą rolę niż zakładałem, trochę mi to przypomina kazus Juliana Alvareza z Manchesteru City. To znaczy rozgrywał wiele meczów, nabijał wiele minut, sięgał po trofea, ale zdawał sobie sprawę, że nigdy nie wyjdzie z cienia innych piłkarzy, takich jak Erling Haaland. Ja nie chcę tutaj, wiecie, stawiać teraz znaku równości pomiędzy Alvarezem czy Rodrigo. Pewnie niektórzy kibice woleliby piłkarza Realu Madryt, pewnie inni piłkarze Atletico, także mistrza świata. Natomiast w przypadku Alvareza on mógłby spokojnie sobie grać w tym Manchesterze City przez wiele lat, nabijać dobre statystyki, rozgrywać mnóstwo minut, rozgrywać po 50 spotkań na sezon, ale czułby, że kiedy już dochodzi do tych najważniejszych momentów, kiedy pojawiają się reflektory, czerwony dywan, kiedy toczą się dyskusje na temat najlepszych piłkarzy twojej drużyny, to ty jesteś wymieniany w 35 minucie programu, a niekoniecznie na początku. I Rodrigo tak samo prawdopodobnie, to jest oczywiście moja jedynie hipoteza, może ja się mylę, ale trudno, szczerze mówiąc, inaczej to odczytywać. Rodrigo w ten sposób podchodzi do swojej roli i nie ma też tutaj przypadku w tym, że to się dzieje akurat w momencie, kiedy do Realu Madryt przywędrował Kylian Mbappé, który po prostu staje się wiodącą postacią. I gdybyśmy mieli w tym momencie nawet, słuchajcie, zastanowić się nad takim idealnym układem, jeśli chodzi o Real, jeśli chodzi o taktykę, jakiś czas temu nagrywałem o tym odcinek, no to tak naprawdę na logikę fajnie by to wyglądało, gdyby grał Jude Bellingham jako dziesiątka i przed nim Vinicius i Kylian Mbappé. Z prawej strony musisz mieć korytarz dla Fede Valverde, który będzie asekurował, który będzie dawał też dużo z przodu. Już nie chcę wspominać, wiecie, o Brahimie Diazie i tak dalej, który też może za chwilkę poczuć się poszkodowany. Natomiast Rodrigo zdaje sobie sprawę, że w tym Realu Madryt może nabić mnóstwo minut, jak Alvarez w Manchesterze City, może strzelić sporo goli, już gola w tym sezonie strzelił na początku, ale że koniec końców może być takim piłkarzem numer 11,5, czasem numer 12, czasem numer 10, ale że generalnie jego gwiazda nigdy nie będzie świeciła pełnym blaskiem. I swoją drogą ostatnio też wielkim echem odbiły się wypowiedzi Rodrigo a propos jego pozycji na boisku i mówił tak w ESPN. Często jestem zawodnikiem do zapychania braków w ataku. Kogoś brakuje, wystaw Rodrigo. Kogoś brakuje po prawej stronie, Rodrigo. Kogoś brakuje na dziesiątce, na dziewiątce, przepraszam, Rodrigo. To wszystko. To może trochę denerwować, ale jestem przede wszystkim zespołowym zawodnikiem. Zdecydowanie zespołowym zawodnikiem. Ja naprawdę doceniam go za to, że będąc piłkarzem, który miał wszelkie predyspozycje, żeby rozwijać się w tym środowisku Viniciusa, czyli bliżej lewego skrzydła, on rozwinął się na tyle, że rozegrał kilka naprawdę dobrych sezonów, grając z prawej strony, czy grając jako taki piłkarz ze swobodą, mogący poruszać się praktycznie po całej szerokości boiska, no bo też oglądaliśmy sporo dwójkowych akcji z Viniciusem z lewej strony i tak dalej, i tak dalej. I teraz ta wypowiedź z ESPN, co istotne, ona odnosi się do reprezentacji Brazylii. Ale w reprezentacji Brazylii można powiedzieć, że on zmaga się z podobnym dylematem jak w kontekście Realu.
Bo w tym momencie, gdyby Vinicius złapał kontuzję na 3 miesiące, to wskoczy Rodrygo. Kogoś brakuje na prawym skrzydle, będzie grał Rodrygo jako pierwszy wybór. Jeśli wypadnie Mbappé, to choć Rodrygo wysyłał już takie sygnały wcześniej, że dziewiątka to nie jest jego ulubiona pozycja, też oczywiście będzie rozpatrywany pod tym kątem. I tak jak ta wypowiedź stricte odnosi się do ekipy, do rywala Juniora, do reprezentacji Canarinhos, tak spokojnie można to odnieść też do Realu Madryt, ponieważ w tej wypowiedzi Rodrygo jak w soczewce pokazuje, że na tym etapie kariery, podkreślę to po raz kolejny, w wieku 23 lat, mając blisko 30 występów w reprezentacji Brazylii, on chce wiedzieć, na czym stoi. To znaczy chce wiedzieć, jakim jest piłkarzem. Jeśli w tym momencie ktoś Wam zada pytanie, na jakiej pozycji najlepiej czuje się Rodrygo? Ja szczerze mówiąc nie mam w 100% sprecyzowanej opinii. Gdybym miał obstawiać i gdybym miał obstawiać, że to miałaby być szczera wypowiedź Rodrygo, to powiedziałby, że na pozycji Viniciusa, ale on tego nie powie, no bo wiadomo, że zrobiłby się szum. Jako piłkarz mający swobodę? Też jak najbardziej tak. No ale mając dwóch zawodników, którzy też w tym momencie wymagają swobody, czyli Vinicius i Mbappé, musisz się po prostu do tego dostosować. A Rodrygo, widząc, że ma bardzo duże umiejętności, że jest wielkim talentem, być może on też czuje, że gdyby występował przykładowo w innym klubie, to inni musieliby się dostosować do niego. Słuchajcie, to jest zawodnik, aż trudno w to uwierzyć, ale on rozegrał ponad 220 spotkań w Realu Madryt. Tak, ten czas tak szybko leci, że Rodrygo ma już tyle meczów w Realu Madryt. 2 Ligi Mistrzów, 3 mistrzostwa, 12 trofeów. On osiągnął w tym klubie wszystko. Zagrał więcej meczów niż różne ikony Realu Madryt, niż legendy. Jest w Realu od 2019 roku i on zdaje sobie sprawę, że ta jego pozycja tak naprawdę się nie zmieni. I mieliśmy różne przykłady piłkarzy w ostatnich latach, także rodaków Rodrygo, także przyjaciół Rodrygo, którzy w pewnym momencie uznali, chcę wyjść z cienia, żeby na przykład móc walczyć o złotą piłkę, żeby być twarzą jakiegoś projektu. Mieliśmy Neymara w Barcelonie. Z tym, że Neymar w Barcelonie miał taką świadomość, że kiedyś Leo Messi odejdzie i że tak naprawdę wtedy on może przejąć tę palmę pierwszeństwa. Tu różnica jest taka, oczywiście nie skorzystał z tego, tu różnica jest taka, że Rodrygo jest w cieniu praktycznie swoich rówieśników. Rodrygo jest w cieniu piłkarzy, którzy są w bardzo podobnym wieku. Pomiędzy nim a Mbappé są 3 lata różnicy. Pomiędzy nim a Viniciusem jest rok różnicy. Fede Valverde rocznik 98, Rodrygo rocznik 2001. A rocznik 2001 to już nie jest oczywiście gość, który będzie podchodził do swojej kariery jak, nie wiem, Arda Güler, że ma jeszcze czas, że nawet jeśli w tym sezonie będzie grał w taki rwany sposób, to nic złego się nie stanie. I dla niego to musi być o tyle specyficzna sytuacja, że on już teraz w wieku 23 lat, gdyby na przykład założył, że spędzi całą karierę w Realu Madryt, to przez tych 7 lat trudno sobie wyobrazić sytuację, w której on stałby się twarzą Realu Madryt.
no, musieliby wszyscy powypadać tak naprawdę z kontuzjami. I on widział momenty chwały Viniciusa, widział momenty chwały Jude'a Bellinghama, widzi, co się dzieje wokół Kyliana Mbappé, widzi, w jaki prime wkroczył Dani Carvajal ostatnio, wcześniej Toni Kroos przed zakończeniem kariery, był Karim Benzema i o tym Rodrygo praktycznie nigdy wiele się nie mówiło. Oczywiście jeszcze też Fede Valverde, można tych piłkarzy wymieniać i wymieniać, także Antonio Rüdigera. Więc to jest chyba taki etap kariery, kiedy Rodrygo zdaje sobie sprawę, że jeśli on w Realu Madryt gra na 7 na 10, to totalnie nikt na to nie zwróci uwagi. To zostanie albo docenione, albo niedocenione, zawsze będzie tłem. Natomiast to 7 na 10, które on pokazuje w Realu Madryt, może wystarczyć, żeby być gwiazdą, ale taką absolutną gwiazdą w innym wielkim klubie. Być może nie tak wielkim jak Real Madryt, na pewno nie tak wielkim jak Real Madryt. Ale gdyby taki Rodrygo w tym momencie przeniósł się do kilku topowych klubów Premier League, to moim zdaniem spokojnie miałby argumenty, żeby stać się jedną z największych gwiazd właśnie tego typu klubów. I on ma świadomość, że to mogłoby dać mu status gwiazdy. I teraz pewnie wielu kibiców Realu Madryt odpowie na takiej zasadzie, ale z drugiej strony ten Rodrygo nie może być zbyt roszczeniowy i on nie może też wymagać od opinii publicznej, żeby traktowała go jak Viniciusa, skoro Vinicius w poprzednim sezonie w piłce klubowej był być może najlepszym piłkarzem na świecie i ma argumenty, żeby walczyć o złotą piłkę. Ale z drugiej strony partia Rodrygo może też odbić piłeczkę na zasadzie takiej, ale Vinicius trafił do Realu Madryt i praktycznie całą swoją karierę w Realu spędził na swojej pozycji. A w przypadku Rodrygo, więc żeby nie być gołosłownym, jak mawia Tymoteusz Puchacz, okulary on me i pokażę Wam pozycję Rodrygo z kilku ostatnich sezonów Realu Madryt. Na początek mamy sezon 2022-2023 i Rodrygo, który najwięcej czasu spędził na pozycji środkowego napastnika, ale generalnie rozstrzelony był praktycznie po całym boisku. Następnie przechodzimy do kolejnego sezonu, czyli rozgrywek 2023-2024 i tutaj widzimy Rodrygo, grającego najczęściej oczywiście na pozycji prawoskrzydłowego, aczkolwiek z lewej strony też dość często operował, też schodził do środka. I teraz patrzymy na pozycję w aktualnym sezonie, trzyma się bliżej tego prawego skrzydła, to znaczy w tym przypadku oczywiście ta próbka jest zdecydowanie mniejsza, ale mówimy o zawodniku, który no, w tym Realu ma jasno sprecyzowaną pozycję. Jeśli jest Kylian, jeśli jest Vini, no to sorry Rodrygo, musisz się dostosować i musisz operować właśnie z tej prawej strony, czasami ewentualnie schodzić w jakiś inny sektor. Z tym, że w przypadku tego piłkarza mówimy o zawodniku, który naprawdę pod bardzo wieloma względami wyróżnia się nawet na tle kolegów grających na podobnych pozycjach. I teraz zerknijcie sobie na przykład na radar Rodrygo na tle średniej ligowej. I na co chciałbym tutaj zwrócić uwagę? Po pierwsze na to, że to jest piłkarz, który ma bardzo dużo rajdów z piłką, ma bardzo dużo driblingów, ma bardzo dużo strzałów, ma bardzo dużo także kontaktów z piłką w polu karnym. Rodrygo jest jednym z najlepszych piłkarzy Ligi Hiszpańskiej ostatnich lat, jeśli chodzi o kontakty z piłką w polu karnym. On sam mówi, że nie jest zawodnikiem, który czuje się komfortowo na pozycji numer 9, natomiast on ma Moim zdaniem bardzo wysokie piłkarskie IQ i taką inteligencję boiskową, żeby wiedzieć, kiedy ruszyć w to pole karne i jak zagrać w tym polu karnym. Nawet niekoniecznie finalizować akcję, bo z tym różnie u tego piłkarza bywa. Natomiast, żeby dobrze dogadywać się z poszczególnymi kolegami. Wydaje mi się, że gdyby Rodrygo na dłuższą metę grał na pozycji Viniciusa, czyli na tej pozycji, na której prawdopodobnie czułby się najbardziej naturalnie, to te statystyki byłyby jeszcze lepsze. I jeśli mówimy o piłkarzu, który po prostu jest nieregularny, to zawsze można odbić to na takiej zasadzie. A czy gdyby Rodrygo dostał tyle meczów na pozycji Viniciusa, co Vinicius, to byłby regularny? Myślę, że byłby, ponieważ jest zawodnikiem, który ma na tyle wysokie umiejętności, na tyle wysokie piłkarskie IQ i na tyle też wysoką umiejętność mimo wszystko czasami schowania swojego ego i dostosowania się do zespołu przez te ostatnie lata. Teraz pokazuje charakterek, ale potrafił grać w cieniu i też pracować na kolegów, że mam argumenty, by sądzić, że gdyby Rodrygo trafił w tym momencie do zespołu na przykład typu Arsenal, to po prostu byłby tam gwiazdą. Dlatego wracając do początku tego filmiku, można tutaj się zastanawiać, czy to jest jakaś strategia, czy po prostu Rodrygo nie jest w stanie za każdym razem zachowywać dyplomacji. To jest nieistotne. To, co dzieje się w kontekście tego piłkarza, to całe zamieszanie, ta frustracja spotęgowana brakiem nominacji do Złotej Piłki, każe postawić taki duży znak zapytania, czy nie mamy do czynienia z jednym z ostatnich sezonów Rodrygo w Realu Madryt. Bo ja szczerze mówiąc spokojnie wyobrażam sobie sytuację, w której po Rodrygo zgłasza się klub pokroju Liverpoolu, Arsenalu, Paris Saint-Germain, może nawet Manchester City, tylko że w Manchester City byłby w cieniu Haalanda, no to jest inna kwestia. Ale klub, który potrzebuje wielkich gwiazd na przykład do ataku i sprzeda mu podobny projekt, jak Atletico sprzedało Julianowi Alvarezowi. I że na ego Rodrygo, na jego ambicje to może zadziałać tak, że skorzysta z tego po prostu tak jak Julian Alvarez z oferty Atletico. Nie stawiam tu znaku równości, ale po prostu widzę wiele podobieństw. W sumie nawet jeśli chodzi o pozycję, to można powiedzieć, że pod kilkoma względami ona jest dość podobna. Dlatego ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało ze strony tego piłkarza. Czy Rodrygo w najbliższym czasie zamierza wysyłać kolejne tego typu sygnały na zasadzie jest wszystko dobrze, chcę tu zawsze grać, chcę spędzić całą karierę w Realu Madryt, ale oczywiście dopóki będę czuł się ważny, no i wiadomo, zbliża się okno transferowe, wszystko może się jeszcze wydarzyć, później przyjdzie dementi, potem pojedzie do niego kolejny dziennikarz, Rodrygo oczywiście znowu powie, że jest bardzo szczęśliwy, że Real Madryt to jest największy klub na świecie, ale oczywiście trzeba czuć się ważnym. Jeśli tak to będzie wyglądało w dalszym ciągu, no to sytuacja będzie po prostu totalnie ewidentna. To znaczy dla mnie ona już w tym momencie jest ewidentna. Ewidentnie widać, nawet jeśli Rodrygo sam tego nie potwierdzi, że on jest totalnie sfrustrowany, że jest taki niedopieszczony przez środowisko piłkarskie i że on zdaje sobie sprawę, że ma olbrzymi talent. Zwykle do tej pory nie starał się tego za bardzo eksponować w mediach na zasadzie patrzcie, jaki ja jestem wielki, ja jestem wielki Rodrygo, dawać mi tutaj podstawowy skład, dawać mi reprezentację Brazylii, ja będę tam niósł już sztandar tej reprezentacji, ale z drugiej strony no widać w tym momencie, że ta frustracja zaczyna ewidentnie wychodzić na wierzch. I gdzie będzie koniec tej frustracji? Czy on zamierza rozpocząć właśnie jakąś sagę transferową na przykład pod koniec sezonu?
Czy w cudzysłowie mówiąc zamierza zgłosić transfer request? Nie mam zielonego pojęcia, ale w moim odczuciu jakaś gra już tutaj się rozpoczęła właśnie ze strony Rodrygo, a konkurencja w ataku Realu Madryt po pierwsze jest na tyle duża, że musiałby odejść Vinicius na przykład do Arabii Saudyjskiej, żeby Rodrygo zmienił całkowicie swoje postrzeganie. Trudno mi raczej sobie to wyobrazić, żeby Vinicius z tej saudyjskiej oferty skorzystał, umówmy się. Po drugie, on nie jest po prostu tak bardzo mainstreamowym piłkarzem, jak chciałby być. I tyle. On po prostu czuje, że ma umiejętności, żeby stać się jednym z najlepszych piłkarzy na świecie i jak najbardziej ma argumenty, żeby być na takiej liście do złotej piłki, ale jednak ten mainstream go nie dostrzega. A piłkarze, podkreślę to po raz kolejny, mogą opowiadać, że liczy się tylko kolektyw. Nie, takie kwestie jak złota piłka, jak status, jak fakt, że możesz być twarzą projektu, też są istotne. Bo gdyby liczyła się tylko drużyna na przykład, to Julian Alvarez tłukłby dalej trofea w Manchesterze City, rozwijałby się pod okiem Pepa Guardioli, stawałby się coraz lepszym piłkarzem, ale zadzwoniło Atletico i powiedziało: Julek, zaraz Griezmann odejdzie, ty możesz być po prostu twarzą tego zespołu. Możesz sprzedawać tu najwięcej koszulek. Możesz być najważniejszą postacią w Atletico. Na razie wygląda to bardzo, bardzo słabo na początku. Ale chodzi mi o te argumenty, które mu przedstawiono. I ja jestem w tym momencie przede wszystkim jako puenta tego materiału ciekaw, co by było, gdyby w tym momencie na przykład do Rodrygo wjechał taki Arsenal, Paris Saint-Germain i powiedzieliby: przychodzisz do nas i my z ciebie robimy po prostu poster boya. Ty będziesz tutaj sprzedawał bilety, koszulki, ty będziesz odpowiadał za wszystko. On ma już trofea, rozwinął się jako piłkarz, jest reprezentantem Brazylii, on teoretycznie ma wszystko, tylko nie ma jednego. Jest niespełniony i wygląda na to, że Real Madryt tego pełnego spełnienia po prostu mu nie da, ponieważ na pozycjach obok grają jeszcze lepsi piłkarze. Tyle. Dajcie znać, jak wy widzicie tę sytuację. Dzisiaj starałem się to ująć w taki sposób, powiedziałbym, bardziej felietonowy, ale tak jak mówię, puentując, tutaj toczy się już jakaś gra w kontekście tego Rodrygo. Hej!